Kiedy przyjeżdżałem tutaj do Będzina, nie spodziewałem się, że tu jest taka silna grupa młodzieżowa i tak was jest tutaj dużo i tych grup jest dużo i, i um, jako wy fajną rodzinę taką robicie siatkarską, stwarzacie tutaj w, w tym miejscu. Ja słowo daję, nie widziałem.
Wy, dzieci, młodzież, zagracie nie tylko o medale, ale zagracie również o lepszą jakość życia młodych ludzi, którzy mają nieco mniej szczęścia na ten moment, bo muszą walczyć z chorobą. Za każdy wygrany przez was mecz do naszej wirtualnej skarbonki będzie wpadało sto złotych. Za każdy mecz wygrany za maksymalną ilość punktów wpadnie dodatkowe pięćdziesiąt złotych. I tak będziemy cały sezon zbierać te pieniądze po to, żeby na jego zakończenie to od was będzie zależeć w dużej mierze, jak dużą kwotę przekażemy Fundacji Iskierka, która te pieniążki spożytkuje najlepiej jak może dla dzieci, które walczą z chorobami nowotworowymi. Dlatego ten sezon dla was ma, mam nadzieję, jeszcze jedną motywację. Dajcie z siebie wszystko, bo będziecie dawać też coś z siebie innym.
Pomysł tego sezonu dedykowanego Iskierce bardzo, bardzo nas wzruszył, bo myślę, że to jest motywacja na długie miesiące. Bardzo będziemy Wam kibicować. Chcemy zorganizować jeden z obozów akcji Lato, żeby dzieciaki, które no, przez długie miesiące, lata walczą z bardzo trudną chorobą, mogły też chwilę mieć oddechu, e, chwilę wakacji, wyjazdu, odreagowania. E, będą mieli też okazję skoszt-, e, pograć w różne sporty. Tak więc ja powiem tyle. E, Każdy dzień to jest walka, każdy dzień to może być zwycięstwo i wszystko jest w naszych rękach. Tak więc e, bardzo się cieszę z tej inicjatywy. Wszystkim Wam życzę zdrowia.
Chciałbym Wam życzyć na nadchodzący sezon dwóch rzeczy. Przede wszystkim cierpliwości i tego, aby ta liga, którą za chwilkę rozpoczniecie, żeby ją traktować jako podróż, żebyście myśleli o niej jako o podróży, a nie o jej celu. Drugą rzeczą, którą chciałbym Wam życzyć, to odwaga. Żebyście podczas tej podróży byli odważni i żebyście mieli tą odwagę podążać jako sportowcy, grać prawidłowo, tak jak wytyczycie sobie to z waszymi trenerami i żebyście podczas tej podróży mieli odwagę dorastać też między innymi jako ludzie. Jeżeli to zrobicie, medal przyjdzie sam. Sami zobaczycie.